Drodzy widzowie, oto plan zagospodarowania miasta Tomaszowa Mazowieckiego przez władze. Proszę bardzo. Właśnie udajemy się pod najpiękniejsze miejsce w mieście. Można tu znaleźć wszystko, od tabliczki czekolady po tabliczkę <clears throat> powieszaki i inne rzeczy. Do wyboru, do koloru. Manekiny głowy, pozabijani ludzie, wszystko leży w jednym miejscu. Opony? Proszę bardzo, można brać, wybierać. Pojemniki, benzyny, odpady, kanapy. Gdzie nie było nigdy tak w Polsce, tak bogato, żeby ludzie wyrzucali aż tyle rzeczy. <laughs> Hop. Pięknie to wygląda. Aż widać, że dbamy sami o siebie.